W mrocznych lasach i nad rozlewiskiem Dunaju noc zapada niespiesznie. W oddali słychać zew rogu, a w cieniu krążą ciche łodzie, których załogi wstrzymują oddech przed atakiem. Nad brzegiem rzeki grupa mężczyzn szykuje się do przeprawy, liczą na łup, na sławę, na krwawe zadośćuczynienie wobec imperium, które od stuleci rządziło ziemiami na południu. Tutaj, na północnych rubieżach Bizancjum rodzi się bunt. Wśród zarośli czają się dwie postacie: Ardagast, energiczny wojownik, i Musokios, zuchwały władca nad rzeką. Obaj pragną zadrzeć z potęgą, którą mieszkańcy stepów nazywają Basileia ton Romaion. Dzieli ich charakter, lecz łączy desperacja. Ta historia to opowieść o próbie złamania żelaznego pierścienia Bizancjum. To preludium do wielkich przemian, które wstrząsną światem w VI wieku. Witamy w serii Prastare Szepty, gdzie opowiadamy o zapomnianych władcach, bitwach i kulturach Słowian na długo przed powstaniem królestw i dynastii. W tym odcinku przyjrzymy się dwóm tajemniczym postaciom, Ardagastowi i Musokiosowi, wodzom albo raczej wojownikom, którzy podjęli wyzwanie przeciwko Bizancjum w późnym VI wieku. To historia o wyprawach łupieszczych, zdradzie, łodziowych flotylach i reakcji jednej z najsilniejszych armii świata. Przed nami podróż w głąb dawnej Sklawinii, krainy bagien i dębów, gdzie rzeka była drogą, a siekiera i topór decydowały o życiu i śmierci. Tło historyczne konfliktów Słowian z Bizancjum w późnym VI wieku. W drugiej połowie VI wieku obszar między Dunajem a Morzem Czarnym był miejscem nieustannych ruchów ludów i armii. Sklawens, czyli wczesne wspólnoty słowiańskie, zaczęły napierać na południe przez rzeki i lasy. Źródła bizantyjskie, jak Historiae Teofilakta Symokkaty, opisują te grupy jako rozproszone, żyjące w niewielkich osadach wśród bagien, wykorzystujące naturalne przeszkody do obrony i rajdów. Strategikon cesarza Maurycjusza, podręcznik wojskowy powstały około końca VI wieku, odnotowuje, że Słowianie cenili wolność, byli odporni na niewygody, uzbrojeni lekko, lecz doskonali w zasadzce. Polegali na otoczeniu leśnym i wodnym, a ich osady były trudne do ataku. Na tę ziemię wkraczały również potężne koczownicze grupy Awarów. Od około roku 563 Awarowie ustanowili w Kotlinie Panońskiej kaganat obejmujący liczne podbite ludy, w tym część społeczności słowiańskich. Teofilakt w swojej kronice mówi o dominacji Awarów nad Sklawenami i nazywa Musokiosa jednym z wodzów podległych Czaganowi.
Awarowie wykorzystywali słowiańskich wojowników do ataków na bizantyńskie prowincje, dając im w zamian prawo do łupu. Z drugiej strony cesarstwo Bizancjum, zarządzane wówczas przez cesarza Maurycjusza, było zaangażowane w wojny z Persją i miało niewielkie zasoby, by chronić północne granice. Nawet system długich murów wokół Konstantynopola i Adrianopola okazał się niewystarczający, gdy liczne grupy Słowian i Awarów przekraczały rzeki. Życie codzienne w Sklawinii. Aby w pełni zrozumieć kontekst działań Ardagasta i Musokiosa, warto zatrzymać się przy codziennym życiu Słowian w VI stuleciu. Życie w Sklawinii, krainie rzek, jezior i puszcz, było nierozerwalnie związane z naturą. Domostwa budowano z drewna i gliny, proste konstrukcje z jednym lub dwoma pomieszczeniami, z dachem krytym strzechą. Wnętrze ogrzewał gliniany piec, wokół którego gromadziła się rodzina podczas długich zim. Kobiety wytwarzały tkaniny z lnu i wełny, przędły przy kołowrotkach, farbowały przędze roślinami. Mężczyźni zajmowali się polowaniem, rolnictwem i wyrębem lasu, a młodzież pomagała przy wypasie zwierząt. Rytm życia wyznaczały pory roku. Wiosną siewano zboże i warzywa, latem zbierano miód z uli, jesienią gromadzono zapasy na zimę, a zimą naprawiano narzędzia i łodzie. Społeczności były zorganizowane w rodowe wspólnoty, na czele których stał starszy rodu. Ważne decyzje podejmowano na wiecach, gdzie każdy dorosły mężczyzna miał prawo głosu. Rodzina stanowiła podstawową jednostkę społeczną, a więzi krewniacze były kluczowe dla obrony i współpracy. Ze względu na częste zagrożenia ze strony Awarów i Bizancjum, wioski współdziałały, budując palisady i obserwując rzeki, by w porę ostrzec sąsiadów przed najazdem. Rzemiosło w Sklawinii było na wczesnym etapie rozwoju, ale miało duże znaczenie dla utrzymania niezależności. Kowale wytwarzali proste narzędzia, siekiery, sierpy, noże oraz elementy uzbrojenia, takie jak grot włóczni czy żelazne groty strzał. Garncarze lepili naczynia z lokalnej gliny, suszyli je na słońcu, a następnie wypalali w dołach. Powstałe w ten sposób garnki były grube i porowate, ale doskonale nadawały się do gotowania nad ogniem. Wytwarzano też proste ozdoby z brązu i żelaza, fibule, pierścienie, kolczyki. Handel wymienny obejmował sól, miód, skóry i bursztyn, który Słowianie sprzedawali do Bizancjum i Awarom. Wyznawali religię typową dla Słowian, z tradycyjnymi słowiańskimi bóstwami silnie zakorzenionymi w naturze. Ardagast, rola, rajdy na Bałkany, taktyka i kontakty z Awarami.
Ardagast pojawia się w przekazach około roku 585, w czasie intensywnych rajdów Słowian na Bałkany. Teofilakt opisuje go nie jako króla, lecz jako wodza wojennego. Sama kronika unika określenia go archonem, co sugeruje, że jego autorytet wynikał z talentu militarnego, a nie z dziedzicznej władzy. Jego oddziały wyruszyły z północnej strony Dunaju i przedostały się przez rzekę Egrię, dzisiejszą Ergenę, plądrując wiejskie osady Tracji. Bizantyjski dowódca Komentiolus został wysłany, by stawić im czoła. Armia Komentiolusa zaatakowała obóz Ardagasta niedaleko fortu Ansinon i zadała mu porażkę. Kronikarz relacjonuje, że o świcie Rzymianie wdarli się na równinę Astikę. Zaskoczyli siły Ardagasta z łupem i jeńcami, a po bitwie postawili zwycięski znak. Bitwa ta prawdopodobnie rozegrała się w pobliżu długich murów otaczających Adrianopol, a rzeka Egrie została zidentyfikowana z dopływem Maricy. Ardagast zdołał uciec z pola bitwy i wycofał się do północnych puszcz. Jego siła wynikała z mobilności i wykorzystania monoksyli, łodzi wydrążonych z pojedynczego pnia. Współczesne znaleziska archeologiczne potwierdzają użycie tego typu łodzi przez Słowian. W pobliżu miejscowości Viminacium badacze znaleźli dwa wraki takich łodzi datowane na późny antyk, o długości kilku metrów i formie dostosowanej do płytkich rzek. Ardagast utrzymywał kontakty z Awarami. Po klęsce jego wojownicy uciekli do obozu Musokiosa, będącego, zdaniem kronikarza, pod protekcją Czagana. To sugeruje, że Ardagast działał w ramach luźnej sieci wodzów, z których każdy był zależny od Awarów, ale miał własne ambicje. Musokios. Pozycja, działania, logistyka przepraw i sieci rzeczne. Musokios, zwany w niektórych źródłach Musocius lub Musokius, jest kolejnym wodzem słowiańskim wspomnianym przez Teofilakta. Według historyka nie był on archonem, lecz wodzem lokalnego plemienia. Po klęsce Ardagasta Musokios przyjął ocalałych wojowników i zapewnił im schronienie. Jego siedziba znajdowała się prawdopodobnie na terenach Niziny Naddunajskiej, w rejonie, gdzie liczne rzeki i rozlewiska tworzyły naturalne fortyfikacje. Kroniki odnotowują, że dysponował co najmniej 150 monoksylami, małymi łodziami wykutymi z jednego pnia drzewa oraz kilkuset wioślarzami. Taka flotylla umożliwiała szybkie przeprawy przez Dunaj i jego dopływy, a także przerzucanie wojsk na ataki w głębi prowincji. System logistyczny Musokiosa wykorzystywał sieć rzek w stylu wczesnosłowiańskiej żeglugi. Speros Vrionis podkreśla, że monoksyle były przeznaczone wyłącznie do przepraw. W walce łatwo ulegały zniszczeniu, ale na rzekach pozwalały przenosić zaskakujące siły.
Musokios wspierał też powstawanie osad na brzegach rzek, które służyły jako bazy zaopatrzeniowe. Nowe stanowiska archeologiczne w południowej Słowacji i północnej Serbii wskazują na obecność rowów i umocnień, a także na znajdowane fragmenty ceramiki praskiego typu, ręcznie lepionej, bez zdobienia, z dodatkiem miki, co potwierdza wczesnosłowiański charakter osadnictwa. Rajdy, zasadzki i zdrada podczas uczty nad Dunajem. Najbardziej dramatyczna część historii to zdrada, która doprowadziła do upadku Musokiosa. Źródła bizantyjskie opisują, że po porażce Ardagasta i schronieniu ocalałych u Musokiosa, Bizancjum wysłało wojsko pod dowództwem Komesa Priska i innego generała. W obozie Rzymian zjawił się uciekinier Gepid. Francuski przekład Teofilakta podaje, że Gepid wyjawił, iż schwytani przez Rzymian Słowianie byli wysłani przez Musokiosa w celu rekonesansu. Obiecał, że doprowadzi Rzymian do Musokiosa i zaproponował podstęp, użycie jego własnych łodzi. Ta relacja ukazuje nie tylko przenikliwe działanie Bizancjum, ale i słabość więzi między plemionami słowiańskimi i germańskimi. Gepid wrócił do Musokiosa z wieścią, że niedobitki z wyprawy Ardagasta zbliżają się ku jego ziemiom. Wódz, pogrążony w żałobie po bracie, nie przeczuwał zdrady. Zaufał posłańcowi i rozkazał przygotować 150 łodzi oraz około 300 wioślarzy, by pospieszyli z pomocą sojusznikom. Gdy łodzie przeprawiły się na drugi brzeg, wioślarze, zmęczeni i pijani winem, zasnęli na brzegu. Wtedy uderzyli Rzymianie. Ludzie Priska napadli na obóz, zabili część załóg i przejęli łodzie. Resztę pojmali, by wykorzystać do dalszej przeprawy. Nocą z pomocą tych samych łodzi przeprawili się z powrotem na stronę, gdzie Musokios świętował pogrzeb. Zaskoczeni wojownicy zostali wybici, a sam Musokios wzięty do niewoli. Lecz zwycięstwo Bizantyńczyków szybko obróciło się przeciw nim. Po zdobyciu obozu sami oddali się pijaństwu. Wtedy jeden z pojmanych wioślarzy zabił wartowników i wzniecił bunt jeńców. Priscus musiał działać błyskawicznie. Kazał stłumić rewoltę i zgładzić każdego, kto porzucił posterunek. To dramatyczne wydarzenie pokazuje nie tylko skuteczność bizantyjskiej dyplomacji, ale i kruchość ich triumfu, jak często zdrada rodzi kolejną zdradę. Reakcje Bizancjum. Strategia, fortyfikacje, dyplomacja i wyprawy odwetowe.
Bizancjum nie pozostawało bezczynne wobec zagrożenia na północy. Cesarz Maurycjusz, doświadczony dowódca z frontu perskiego, zdecydował się na bardziej aktywną strategię. Rozbudował system fortyfikacji nad Dunajem, odtworzył zniszczone twierdze i obsadził je garnizonami. Strategikon zalecał zabezpieczanie brzegów rzek, budowę palisad i wykorzystywanie jazdy pancernej do szybkich kontrataków. W połowie VI wieku powstał system tzw. Długa Ściana, czyli mur ciągnący się od Morza Czarnego po Morze Marmara, mający chronić Trację i Adrianopol. Najważniejszym elementem ofensywy cesarstwa była jednak dyplomacja i wojna manewrowa. Priscus oraz Comentiolus prowadzili wyprawy odwetowe, w których atakowali przeprawy, niszczyli łodzie i penetrowali głęboko terytoria na północ od Dunaju. Po pojmaniu Musokiosa Bizancjum wysłało poselstwo do Czagana Awarskiego, informując go o losie wodza. Takie działania miały osłabić solidarność między Awarami a Słowianami i wzniecić nieufność. Z drugiej strony cesarstwo prowadziło rozmowy z Frankami i Gepidami, starając się pozyskać sojuszników. Kampanie odwetowe Bizancjum, zwłaszcza te prowadzone w latach 585-594, były skuteczne dzięki nowej taktyce. Wojska cesarskie zimowały na terytorium wroga. Według Florina Kurty kampanie Priska w 600 roku umożliwiły utrzymanie presji na plemiona naddunajskie. W ten sposób udało się zadać ciosy Awarom i Słowianom, którzy nie byli przygotowani do obrony zimą. Jednak ta strategia była kosztowna i wywoływała niezadowolenie w armii, co ostatecznie przyczyniło się do buntu wojskowego i zabójstwa cesarza Maurycjusza. Świadectwa dawnego życia. Archeologia odgrywa kluczową rolę w zrozumieniu realiów wczesnosłowiańskich konfliktów. W ostatnich dekadach archeolodzy odkryli liczne ślady osad Sklawenów w strefie nad Dunajem i w Panonii. Charakterystycznym znaleziskiem są półziemianki, zagłębione w ziemi domostwa z piecem w jednym rogu i paleniskiem w środku. Ceramika praskiego typu, ręcznie lepiona i bez zdobień, jest standardowym elementem tych osad. Badacze łączą ją z wczesnymi społecznościami słowiańskimi. Odkrycia te wskazują na egalitarny charakter społeczności i brak wyraźnych struktur hierarchicznych. Uzbrojenie Sklawenów w późnym VI wieku było proste. Źródła pisane podkreślają, że byli uzbrojeni lekko, z reguły w łuki, proste miecze, oszczepy i topory.
Hełmy i pancerze należały raczej do Awarów lub wojowników podporządkowanych Czaganowi. W grobach odkrywa się nieliczne elementy ozdobne, fibule, spiralne kolczyki, naszyjniki, świadczące o kontaktach handlowych z regionami naddunajskimi oraz stepem pontyjskim. Szczególną uwagę badaczy przyciągają znaleziska łodzi typu monoksylon. Odkryte w okolicach Viminacium wraki pokazują, że były to łodzie wydrążone z jednego pnia dębowego, o długości kilku metrów i zaokrąglonych burtach. Analiza drewna wskazuje, że mogły być używane w rzekach o spokojnym nurcie. Ich konstrukcja była lekka, co ułatwiało przenoszenie z rzeki na rzekę. W razie potrzeby można je było przeciągnąć na ląd przy pomocy lin. Znaleziska te wpisują się w przekazy o Musokiosie, który miał 150 takich łodzi. Kontakty handlowe z Bizancjum przebiegały poprzez wymianę surowców. Słowianie dostarczali futra, wosk, konie i inne dobra, a w zamian otrzymywali metalowe narzędzia, naczynia i ozdoby. W niektórych grobach znaleziono monety cesarskie z drugiej połowy VI wieku, co świadczy o bezpośrednim lub pośrednim przepływie srebra w głąb Sklawinii. Wpływ na lokalne społeczności i pamięć kulturową. Ataki Ardagasta i Musokiosa, choć wymierzone w prowincje bizantyjskie, oddziaływały również na lokalne społeczności słowiańskie i germańskie. Wiele osad na północnym brzegu Dunaju zostało zaangażowanych w logistykę. Budowano łodzie, gromadzono żywność i schronienie dla wojowników. Zdarzenia te wywoływały wewnętrzne napięcia. Przykład zdrady Gepida pokazuje, że lojalność wobec wodzów była krucha. Udział w rajdach przynosił jednak znaczące korzyści. Łupy w postaci bydła, biżuterii i niewolników wzmacniały prestiż wodzów. W społecznościach nad Dunajem pamięć o wojownikach przeciw Bizancjum przetrwała w mitach i pieśniach. Choć nie zachowały się bezpośrednie źródła folklorystyczne z epoki, można przypuszczać, że opowieści o udanych rajdach i heroicznych czynach były przekazywane ustnie. Słowiańskie legendy o bohaterach przeprawiających się przez wielkie rzeki, walczących z potężnym władcą z południa, mogą mieć korzenie w wydarzeniach takich jak rajdy Ardagasta i Musokiosa. W późniejszej tradycji krzyżują się z mitami o założeniu państw słowiańskich, gdzie motyw walki z obcym imperium jest stałym elementem. Z drugiej strony w Bizancjum wydarzenia te wzbudziły strach i pogardę. Kronikarze określali Słowian mianem barbarzyńców, a ich wodzów jako hersztów band. Jednak opisy Teofilakta, mimo że wrogie, zachowują pewien podziw dla ich odwagi i zdolności organizacyjnych. Relacje te kształtowały wizerunek wroga w kulturze bizantyjskiej na długie stulecia. Dziedzictwo Ardagasta i Musokiosa w historiografii.
Późniejsza historiografia poświęca Ardagastowi i Musokiosowi niewiele miejsca, lecz ich imiona powracają w opracowaniach o początkach państw słowiańskich. Michael Whitby, analizując historię Teofilakta, zauważa, że wśród wymienionych wodzów słowiańskich pojawiają się Daurentius, Ardagast i Musokios. Oznacza to, że w oczach Bizancjum byli to postacie znaczące, wodzowie, których działania wymagały reakcji samego imperium. We współczesnych badaniach interpretowani są jako przywódcy drużyn wojennych, zdolni do jednoczenia większych sił na czas rajdów. Niektórzy uczeni widzą w nich protoksiążąt, liderów klanów, z których z czasem wyrosły zalążki władzy terytorialnej i państwowości. W polskiej i słowiańskiej historiografii drugiej połowy XX wieku Ardagast i Musokios bywali przedstawiani jako symbole najdawniejszej walki o niezależność. Archeolodzy zwracali uwagę, że ich wyprawy i kontakty z Bizancjum przyczyniły się do utrwalenia obecności Słowian na Bałkanach i w strefie naddunajskiej. Nie należy jednak przeceniać ich roli. Byli wodzami epoki przejściowej, czasu, gdy wspólnoty plemienne dopiero nabierały kształtu, a granice między wojennym przywództwem a rodzącą się władzą polityczną wciąż były płynne. Ich działania przyspieszyły przemiany w środkowej i południowo-wschodniej Europie, lecz nie stworzyły jeszcze trwałych struktur państwowych. Współczesne badania podkreślają też paradoks. Dzięki relacjom wrogich kronikarzy Ardagast i Musokios stali się jednymi z niewielu wczesnych Słowian znanych z imienia. To świadomość, że ich historia została zapisana z perspektywy bizantyjskiej, powinna skłaniać do ostrożności w interpretacji. Należy uwzględniać kontekst polityczny, w którym powstawały kroniki, a także archeologiczne dane, które uzupełniają literacką narrację. Podsumowanie. Historia Ardagasta i Musokiosa jest opowieścią o ludziach, którzy wyruszyli z mrocznych lasów północy, by rzucić wyzwanie imperium. Ich rajdy i taktyka oparte na zasadzce, sieci rzeczne i łodzie monoxyle obnażyły słabości bizantyjskiej obrony. Zdrada Gepida i przyjęcie porażki Musokiosa pokazują złożoność stosunków w regionie, w którym plemiona i imperia splatały się w sieć sojuszy i konfliktów. Archeologia przypomina nam o realiach życia w tamtej epoce, o skromnych osadach, prostym uzbrojeniu, lecz też o zdolności do adaptacji. Bizancjum odparło najazdy, lecz nie zdołało zatrzymać napływu Słowian na południe. Wkrótce po śmierci Maurycjusza cesarstwo pogrążyło się w chaosie, a w kolejnych dekadach Sklawenowie osiedlili się na Bałkanach, tworząc zalążki nowych społeczności. Dziedzictwo Ardagasta i Musokiosa żyje w opowieściach, które dziś możemy rekonstruować dzięki kronikarzom i archeologom.
Dziękujemy za czas spędzony z nami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.